W życiu każdego z nas przychodzi moment, kiedy zastanawiamy się nad sensem naszych działań, nad powodem, dla którego rano wstajemy z łóżka, nad tym, co naprawdę nas napędza. W codziennym zabieganiu, w natłoku obowiązków i wyzwań łatwo zapomnieć o tym najważniejszym pytaniu. Dlaczego to robię? To właśnie w tym pytaniu kryje się klucz do naszej wewnętrznej motywacji, do naszej pasji i przede wszystkim do naszego szczęścia. Pamiętanie o swoim dlaczego to fundament, na którym budujemy nasze życie, naszą przyszłość i nasze marzenia. Dlaczego to nie tylko słowo, to kompas, który wskazuje nam kierunek, gdy droga wydaje się zbyt mglista, gdy napotykamy na przeszkody, gdy wątpimy, czy warto iść dalej. To przypomnienie o tym, co w życiu jest dla nas najważniejsze, co jest naszą prawdziwą pasją, co sprawia, że nasze serce bije szybciej. To dlaczego to nasza misja, nasz cel, nasza osobista legenda, którą każdy z nas ma do spełnienia. Znalezienie swojego dlaczego wymaga od nas refleksji, czasem długich godzin samotnych przemyśleń, rozmów z bliskimi, eksperymentowania i poszukiwania. Ale kiedy już je odnajdziemy, staje się ono źródłem nieskończonej energii, inspiracji i siły. To właśnie dlaczego pomaga nam wstać po każdym upadku. To ono sprawia, że nie poddajemy się, nawet gdy wszystko dookoła zdaje się mówić, to niemożliwe. Pamiętaj, że nasze dlaczego może się zmieniać wraz z nami. Życie to nieustanny rozwój, to podróż, podczas której ewoluujemy, uczymy się i doświadczamy. To, co było dla nas ważne 10 lat temu, dzisiaj może mieć zupełnie inny wymiar. I to jest piękne. To znaczy, że żyjemy pełnią życia, że jesteśmy w ciągłym ruchu, że nie boimy się zmian. Kiedy już odnajdziesz swoje dlaczego, niech stanie się ono twoją mantrą. Przypominaj sobie o nim każdego dnia, zwłaszcza w tych trudnych momentach, kiedy motywacja wydaje się uciekać, a cele zdają się zbyt dalekie. Zapisz je, powieś na ścianie, trzymaj w portfelu. Niech będzie zawsze z tobą, przypominając o tym, co naprawdę ma znaczenie. Pamiętanie o swoim dlaczego to również przypomnienie sobie, że każda chwila ma swoje znaczenie, że każdy krok, nawet ten najmniejszy, zbliża nas do realizacji naszych marzeń. To zrozumienie, że prawdziwa wartość nie kryje się w docelowych wynikach, ale w podróży, którą odbywamy, w ludziach, których spotykamy, w doświadczeniach, które zbieramy.
W tym zgiełku codzienności, w tym nieustannym pędzie za czymś, czego często sami nie potrafimy zdefiniować, pamiętanie o swoim dlaczego to nasza ostoja, nasz punkt odniesienia, nasza strefa spokoju. To ono daje nam siłę, by iść dalej, by walczyć, by marzyć i realizować te marzenia. Pamiętanie o swoim dlaczego to najpiękniejsza podróż, na którą możemy się wybrać. To podróż do wnętrza siebie, do odkrycia swojej prawdziwej esencji, do życia pełnego pasji, radości i miłości. Więc dzisiaj, w tym właśnie momencie, zapytaj siebie, dlaczego to robię? I niech odpowiedź na to pytanie stanie się twoim największym skarbem, prowadzącym cię przez całe twoje życie.